Siema. Ekipa Faktogramu w przesądy nie wierzy i dlatego trzynasty odcinek waszego ulubionego programu o grach wideo ląduje bez problemów i zgodnie z planem. Oto faktogram z numerkiem trzynaście. Oglądajcie. W dalszym ciągu trwa sezon na mocne granie. Zrecenzujemy długo oczekiwane Borderlands dwa oraz kolejną część kultowej bijatyki Tekken. Sprawdzimy też, w co nowego będziemy mogli zagrać w przyszłym tygodniu, a na sam koniec programu pokażemy zdjęcia pięknej Ukrainki, która bardzo, ale to bardzo chce wyglądać jak postać z anime. Zapraszam. Wiemy już, kiedy pojawi się nowa konsola Nintendo. Wii U, dzięki której Japończycy z wielkiego N wejdą w nową generację, zadebiutuje w Ameryce Północnej już osiemnastego listopada. U nas, w Europie, raptem dwa tygodnie później, bo już trzydziestego listopada. Konsola będzie sprzedawana w dwóch wersjach, różniących się od siebie kolorem oraz przede wszystkim pojemnością dysku twardego. W chwili premiery Wii U na półkach sklepowych obok konsolki znajdziemy także kilka gier, takich jak FIFA trzynaście, Zombie U i oczywiście, jakżeby inaczej, nową część Super Mario Brosa. Wii U w naszym kraju może kosztować, zależnie od wersji, od tysiąca do półtora tysiąca złotych. Zielone świnki z kultowej gry Angry Birds kojarzymy wyłącznie z czymś najgorszym. Ciągle je bombardujemy, grzebiemy pod gruzami, jednym słowem okrutnie gnębimy. Finowie ze studia Rovio stwierdzili, że tak dłużej być nie może. I dlatego właśnie świnki dostaną własną grę, która zapowiada się równie rewolucyjnie jak kiedyś Angry Birds. W Bad Piggies, bo tak ma się nazywać ów tytuł, skonstruujemy pojazdy wszelkiego rodzaju, zarówno jeżdżące, jak i latające, którymi potem będziemy musieli przetransportować na koniec lokacji właśnie nasze świnki. Teraz już sympatyczne i przede wszystkim bardzo uśmiechnięte. Bad Piggies zadebiutuje na urządzeniach przenośnych już dwudziestego siódmego września. Na pecetach troszeczkę później, a kiedy dokładnie, no tego już nie wiadomo. Firmy Electronic Arts oraz BioWare ogłosiły niedawno, że trzecia część znakomitego R P G Dragon Age otrzyma podtytuł Inquisition. Tytuł powstaje już od dwóch lat, a gra ma śmigać na tym samym silniku graficznym co Battlefield trzy i nadchodzącym Medal of Honor Warfighter, czyli na potężnym Frostbite dwa. Niestety o samej grze wiemy bardzo mało, a właściwie to nawet jeszcze mniej niż mało. Wiemy tylko tyle, że tytuł ma łączyć w sobie najlepsze cechy dwóch pierwszych części Dragon Age'a.
A o tym, czy uda się ta sztuka, dowiemy się dopiero pod koniec przyszłego roku, bo właśnie wtedy ma się pojawić Dragon Age trzy. Ciekawe tylko, jak to wszystko ma się do ostatnich informacji mówiących, że dwóch współzałożycieli firmy BioWare postanowiło ją opuścić. Na pierwszy rzut oka seria Little Big Planet to taka niepozorna platformówka, która w rzeczywistości jest istnym fenomenem. Jej najnowsza edycja, dedykowana przenośnej konsolce P S Vita, to w zasadzie wierna kopia Little Big Planet z PlayStation trzy. Najważniejsze różnice zauważymy w sposobie sterowania. Gra korzysta z szerokich funkcji Vity, ale czyni to w sposób mądry i oszczędny, dlatego podczas gry nie musimy bez przerwy przechylać się i macać konsolki, jakby ta skrywała w środku niespodziankę. Tytuł bardzo spodobał się Krzyśkowi Ogrodnikowi z serwisu gram kropka p l, który nazwał ją najlepszą odsłoną serii, dając jej w rezultacie dziewięć przecinek jeden punktów na dziesięć. Z kolei Jakub Zagalski z Imperium Gier wręczył produkcji cztery gwiazdki na pięć możliwych, narzekając tylko i wyłącznie na krótką kampanię oraz małe wpadki obecne w polskiej wersji językowej. A na sam koniec średnia ocen z Metacritic, która wynosi bardzo wysokie osiemdziesiąt osiem punktów. Najlepsza jak do tej pory gra na Vita. No, tak na to wygląda. Pierwszy Tekken Tag Tournament pojawił się w momencie, kiedy PlayStation dwa dopiero raczkowało, a kontynuacja Tekken Taga debiutuje z kolei już pod koniec życia konsoli obecnej generacji. Zamiast rewolucji mamy raczej średnią grafikę, ale za to tą samą wciągającą mechanikę walki. Krzysztof Pandowski z Gamezilli podarował grze świetną dziewiątkę, chwaląc jej system walki, bogatą zawartość, bo w grze znalazło się ponad pięćdziesięciu wojowników oraz ciekawie zrealizowane plansze. O potędze tej gry niech świadczy fakt, że Tekken Tag Tournament dwa został oceniony przez japońskie opiniotwórcze Famitsu na prawie maksymalną ocenę, czyli na trzydzieści dziewięć punktów, co nie zdarza się naprawdę często. Metacritic sumuje wszystkie oceny, które pojawiły się do tej pory i w ocenie końcowej wychodzi mu osiemdziesiąt trzy procent. Przed amerykańską firmą Gearbox stało nie lada wyzwanie. Dorównać, a może nawet wręcz przebić sukces pierwszej części Borderlands. Jak się okazało, Borderlands dwa daje radę. Przygoda na fikcyjnej planecie Pandora literalnie wciąga. Wywołuje uśmiech na twarzy, a czasami nawet skłania do refleksji. Jednak nawet świetny scenariusz ustępuje miejsca kapitalnej i efektownej akcji. Mamy czterech zróżnicowanych bohaterów, mnóstwo broni, mnóstwo wrogów i przede wszystkim bardzo dużo zadań do wykonania i aby w pełni pokazać grę, trzeba spędzić przy niej nawet kilkadziesiąt godzin.
Serwis gry online drugą część Borderlandsa wychwala pod niebiosa i dlatego ocenia ją aż na dziewięć i pół punktów w skali na dziesięć. Nieco krytyczniej nową produkcję Gearboxa podsumowuje Bartek Sieja z serwisu Gamezilla. Bartek narzeka między innymi na jej monotonność oraz backtracking, zmuszający do przemierzania co najmniej po kilka razy znanych już wcześniej lokacji. Nasza wyrocznia, czyli serwis Metacritic, wystawia grze wysoką średnią, która wynosi dokładnie osiemdziesiąt osiem procent. Stwierdzam cool shadingowy przebój. Na ten tytuł czekali wszyscy fani serii Half-Life. Mowa o Black Mesa Source, czyli remake'u będącym modem pierwszej części historii o doktorze Gordonie Freemanie, który zmagał się z diabelskim pomiotem w ośrodku naukowym gdzieś w Nowym Meksyku.
Hey, Mister Freeman. I had a system crash about twenty minutes ago, and I'm still trying to find my files.
Ale nie jest to zwykły remake. Gra ma nie tylko nowy tytuł, ale też zupełnie nową grafikę generowaną przez silnik Source. Przemodelowane lokacje i na nowo nagrane dialogi, a przy tym zupełnie świeżutki soundtrack. Nie jest to co prawda Half-Life trzy, ale i tak w Black Mesa Source każdy fan Half-Life'a zagrać powinien, a wręcz ma szansę poczuć prawdziwy klimat pierwowzoru. No choćby dlatego, że gra jest po prostu darmowa. Wypada mieć jedynie zakupioną dowolną część korzystającą z silnika Source. W przyszłym miesiącu na półkach sklepowych znajdzie się zestaw zawierający trzy części Killzone'a. Jedynkę z poczciwej czarnulki oraz dwie ostatnie gry z PlayStation trzy. Szczególnie ciekawie zapowiada się pierwszy Killzone, który na potrzeby dzisiejszych czasów przejdzie spory lifting. Kompletny remont ma dotyczyć przede wszystkim oprawy wizualnej, tekstury mają być ostrzejsze, a wszelkie brzydkie krawędzie wygładzone. Nie zabraknie także wsparcia dla trofeów. Cały zestaw będzie można nabyć dwudziestego trzeciego października za jakieś czterdzieści dolarów. Co ciekawe, pierwszą część zremasterowanego Killzone'a będzie można oddzielnie ściągnąć z PlayStation Network i to za jakieś piętnaście dolarów. Battlefield trzy doczeka się w przyszłym tygodniu trzeciego już dodatku, który wywinduje zabawę na zupełnie nowy, jeszcze bardziej epicki poziom. Siły pancerne to rozszerzenie, które pozwoli nam na toczenie pełnych rozmachu bitew pancernych z udziałem najnowocześniejszego sprzętu. Powalczymy na czterech zupełnie nowych mapach, na których zamęt i zniszczenie siać będą znane z podstawowej wersji gry pojazdy, ale też zupełnie nowe, takie jak niszczyciele czołgów oraz wyrzutnie polowe, coś w rodzaju rosyjskiego B M dwadzieścia jeden.
Tą przysłowiową wisienką na torcie ma być fakt, że dodatek udostępni nam największą w historii serii mapę do trybu wieloosobowego, która pomieści całą masę ciężkiego, ale także tego lżejszego sprzętu. Tak, by można było organizować starcia na niespotykaną do tej pory skalę. W tym miesiącu pojawią się dwie przebojowe bijatyki, które spróbują powalczyć o palmę pierwszeństwa. Drugi Tekken Tag Tournament już jest, a jego rywal, czyli piąty Dead or Alive, zadebiutuje w przyszłym tygodniu. Nowa mordoklepka od firmy Team Ninja nie ma zamiaru zrywać z tą charakterystyczną dla serii filmowością. W grze liczyć się będzie przede wszystkim fun i dobra zabawa. Przeciwnikom łomot spuścimy na rozbudowanych, efektownych oraz interaktywnych lokacjach, które staną się zarówno naszym sprzymierzeńcem, albo jak kto woli wrogiem. Oznacza to ni mniej, ni więcej, jak tylko to, że podczas walki będzie trzeba po prostu mieć oczy dookoła głowy. Kasumi i spółka postanowią się z nami zesparować dwudziestego piątego września. Najpopularniejsze obecnie M M O R P G, w które gra miesięcznie dziewięć milionów ludzi, doczeka się kolejnego od dawna oczekiwanego dodatku.
That may well change the fate of us all.
Przebój Blizzarda dzięki rozszerzeniu Mists of Pandaria stanie się, miejmy nadzieję, jeszcze lepsze i co najważniejsze, jeszcze ciekawsze. A wszystko to za sprawą całego pakietu zmian, które wprowadza dodatek. Po pierwsze, otrzymamy nowy kontynent do zwiedzania, nową rasę pandarenów, przypominających do złudzenia słodziaszne pandy, albo jak kto woli Po, czyli Kung Fu Pandę, która to rasa już taka słodziaszna nie będzie. Oraz oczywiście nową klasę postaci, a będzie nią mnich. Dodatek ma też wreszcie podnieść maksymalny poziom rozwoju postaci. Od dziś ten pułap to dziewięćdziesiąt, co szczególnie powinno nas ucieszyć, bo jak wszyscy wiemy, rozwijać postać to zacna rzecz.
For all the challenges we have faced and all the places we have been.
Premiera nowego dodatku do WoWa już w najbliższy wtorek. Wraz z premierą FIFA trzynaście na dobre rozpocznie się kolejny epizod odwiecznej batalii pomiędzy Pro Evolution Soccer a serią FIFA właśnie. Miłośnicy haratania w gałę z premierem na czele będą mieli nie lada orzech do zgryzienia, bo obie wirtualne piłkarskie potyczki wyglądają bardzo atrakcyjnie. W nowej Fifie znajdziemy trzydzieści lig oraz pięćset licencjonowanych drużyn. Będą więc autentyczne stroje oraz nazwiska piłkarzy, co w przypadku konkurencyjnego P S A nie jest sprawą tak oczywistą. Pytacie o konkretne nowości. Jest ich całkiem sporo, ale rewolucji przy tym nie będzie. W porównaniu z poprzednią częścią piłkarze mają być mądrzejsi, kolizje bardziej realistyczne, dryblingi efektowniejsze, a tryb rozgrywki bardziej rozbudowany. Gra pojawi się w przyszłym tygodniu praktycznie na wszystkie dostępne obecnie sprzęty do grania.
Słysząc Faster Than Light, ktoś mógłby błędnie pomyśleć, że jest to podtytuł nowego filmu z Supermanem. Nie. Faster Than Light, lub po prostu jak kto woli F T L, to mega nowatorska gra strategiczna, która dzieje się w kosmosie. Jako kapitan statku kosmicznego dowodzimy naszą początkowo bardzo skromną załogą, walczymy z wrogimi okrętami i przemierzamy wielką i niegościnną galaktykę. Tytuł ma naprawdę zawodowy klimat i uwaga, wciąga na długie godziny, zupełnie jak dobra książka. Gra może się poszczycić miksem klimatu Obcego, Gwiezdnych Wojen oraz Star Treka. Decyzje, które podejmujemy w trakcie rozgrywki, są naprawdę emocjonujące i dają poczucie samotności w kosmosie. Grafika, uwaga, jest rodem z poprzedniej epoki, ale mimo to idealnie wpasowuje się w klimat. Podobnie jest zresztą ze ścieżką dźwiękową. Model rozgrywki jest wymagający, bo w Faster Than Light bohater dysponuje tylko jednym życiem, co oznacza, że napis Game Over jest tutaj dosłowny. Jeżeli ktoś chce, a boi się zapytać, to wyjaśniam. Ten kosmos jest na wyciągnięcie ręki za niecałe dziesięć euro na Steamie, a w Gogu to samo, tylko oczywiście w dolarach. Warto wspomnieć, iż projekt został sfinansowany poprzez kickstarterowy crowdfunding. Z wnioskowanych dziesięciu tysięcy dolarów na produkcję zdobył dwieście tysięcy. O tej dziewczynie zaczyna się robić naprawdę głośno. Powstają o niej artykuły i reportaże telewizyjne. O kim mowa? Anastazja Szpagina to dziewczyna, która za wszelką cenę chce uśmiechać się, patrzeć, ruszać, jednym słowem wyglądać jak postać z japońskiej bajki lub gry. Opis jest chyba zbędny. Spójrzcie tylko na zdjęcie. Anastazja jest Ukrainką i ma dziewiętnaście lat. Przygotowanie, stworzenie, no nie wiem jak to nazwać, może po prostu nałożenie tego bogatego makijażu na jej twarz tylko zajmuje aż dwie godziny, z czego pół godziny zajmuje jej samo powiększenie oczu. Dziewczyna planuje nawet zrobić operację plastyczną, która na stałe nadałaby im ten oryginalny kształt. Ale twarz to nie wszystko. Anastazja, aby jak najbardziej upodobnić się do swoich ulubionych bohaterek anime, walczy także ze swoim ciałem. Dziewczyna już teraz waży zaledwie trzydzieści dziewięć kilogramów przy stu pięćdziesięciu ośmiu centymetrach wzrostu. A wy jak sądzicie? Czy to jeszcze sztuka, czy już może szaleństwo? To tyle, jeżeli chodzi o nasz piątek trzynastego, czyli trzynasty odcinek Faktogramu. Wracamy oczywiście w tygodniu przyszłym, który zapowiada się równie ciekawie jak ten miniony. Tak dużo gier, a tak mało czasu. W przyszłym tygodniu wypatrujcie także na horyzoncie nowego odcinka Game Story. Tym razem będzie patriotycznie. Jeżeli tyle mogę zdradzić. Siema.